Dzień dobry, cześć. Jesteśmy dzisiaj w Centrum Kompetencji BASF w Rychnowie na kolekcji odmian żyta, pszenżyta, jęczmienia i pszenicy. Obserwujemy na naszych uprawach choroby takie jak septoriozę, rdzę brunatną, plamistości siatkowe czy mączniaka prawdziwego. W tym materiale opowiemy o ekonomicznym rozwiązaniu, które pozwoli ochronić nasze uprawy przed tymi chorobami. Istnieją różne technologie ochrony roślin. Są gospodarstwa, które decydują się na bardziej intensywną produkcję, ale też takie, które ze względu na różne czynniki wybierają bardziej ekonomiczne rozwiązania. Teraz powstaje pytanie, jak zachować odpowiednią równowagę pomiędzy dobrą skutecznością fungicydową a ekonomiczną ceną. Warto wybierać takie produkty, które po prostu tym wszystkim oczekiwaniom sprostają. Mówiąc o ekonomicznej technologii wykorzystania środków ochrony roślin, dobrym przykładem jest uprawa żyta, gdzie część rolników decyduje się na wykonanie tylko jednego zabiegu fungicydowego podczas sezonu wegetacyjnego. W momencie wykonania tego zabiegu bardzo ważne jest zwrócenie uwagi na ochronę przede wszystkim trzech górnych liści, które generują 60% plonu. Dobrym produktem do wykorzystania w tej technologii może być produkt Daxur. Produkt, w którego skład wchodzą dwie substancje czynne: Revysol, znany z wielu produktów firmy BASF, oraz strobiluryna, krezoksym metylu. W połączeniu te dwie substancje pozwalają na utrzymanie rośliny przede wszystkim w dobrym wigorze, dobrą ochronę fungicydową i gwarancję dobrze wykonanego zabiegu. W tej technologii, w uprawie żyta oraz innych uprawach jęczmienia czy pszenżyta, rekomendowana przez nas dawka to 0,8 litra na hektar w terminie ochrony trzech górnych liści. W ekonomicznej technologii dwuzabiegowej we wszystkich uprawach zbóż możemy zastosować również produkt Daxur w systemie, gdzie produkt Daxur zastosujemy w terminie T2 w dawce 0,8 litra na hektar, a w terminie T1 możemy wykorzystać m.in. produkt Duet na start. Cechą charakterystyczną produktu Daxur jest jego uniwersalność, ponieważ jest stworzony do ekstensywnej uprawy wszystkich gatunków zbóż w systemach jedno-, jak i dwuzabiegowych. Jeśli spodobał Ci się dzisiejszy materiał, zasubskrybuj nasz kanał i odwiedź nasze media społecznościowe.